Witam Was, drodzy widzowie, a przed nami mój nekromanta Summoner i w tym materiale będę rozprawiał się z Baalem. Mam nadzieję, że skutecznie, serio mam taką nadzieję, bo gramy tutaj na poziomie trudności piekło i jest to tryb hardcore, także żyje się tylko raz. Mam nadzieję, że nic tutaj nie wykraczę, ponieważ nie wiem, co będzie w tronie zniszczenia. Mam nadzieję, że nie będzie tych laleczek. Okej, to już tutaj było grubo. Na samym początku były duszki, czyli wispy, tak? Dobra. Tutaj na razie można powiedzieć na spokojnie, na spokojnie. Ja sobie ogarnę jeszcze jakichś przywołańców. Pyk, pyk. A jak chcesz zobaczyć, jak mam rozdane statystyki, talenty, jakim sprzętem się posługuję, to wpadaj na kanał. Jest na nim więcej ciekawych materiałów z gry Diablo. Niby mamy tu wszystko pod kontrolą, ale jednak zalecana jest ostrożność. Bardzo nie chciałbym, aby ten materiał był generalnie ostatnim, który nagrałem przy użyciu tego nekromanty. Ostatni może być, ale nie w ten sposób, że mój nekromanta zginie. Bo chciałem sobie jeszcze nim polatać. Mam tutaj wbity 84 poziom. To jeszcze by wypadało chociaż parę poziomów się nacieszyć tą postacią. Jak już udało się ją zrobić i zebrać według mnie niezbędny sprzęt, który nam gwarantuje przeżycie, dobrą zabawę i jakieś tam obrażenia. Okej. Jestem gotowy. I też. Zęby to niewiele To nie ma co. Ale już wybuch szkło. To działa. To jest najmocniejsza broń nekromanty Summonera. Polecam każdemu, naprawdę. Szczególnie jak jest dużo przeciwników, to na przykład jakieś krówki, coś takiego. O. Robimy bum bum, nie ma przeciwników. Jeszcze tylko tutaj bym chciał poprawić sobie odporności, szczególnie na te trucizny i ogień. Przydałyby mi się talizmany. No, moje miniony nieźle sobie dają tu radę. Nie zdążyłem. Zobaczymy, jak to będzie na Baalu. To mnie ciekawi. Szkoda, że nie mogę sobie zrobić wywołajki po prostu. Jeszcze okrzyki. I jedziemy z tematem. O, oni tutaj uciekli. Czekaj cały czas. Patrzcie jak. Śladyko. Zobaczmy jeszcze, jak to by było z żelazną dziewicą. O, już nie bardzo zobaczymy. No i jak zwykle nic nie wypadło, naprawdę strasznie słaby drop. A ja widzę, że zapomniałem golema przywołać. Ojej. Ale wpadka, dobra. Dajmy, że tego nie widzieliście. Jest golem. Cholera, w poprzednim chyba materiale też go nie przywołałem. Ale numer. No nic to. Jak materiał się podobał, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę. Jak ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to niech da suba.
Czemu by nie? A ja zachęcam, wpadajcie na mój kanał, jest na nim wiele różnych materiałów z Diablo i nie tylko, każdy znajdzie coś dla siebie. Są różne słowa runiczne omówione, są poradniki, są zestawy, w tym niszowe, takie jak w Griswolda. Jest też taka seria Mini Święty Graal, ja na to mówię, gdzie identyfikuję różne przedmioty, które znajduję na bieżąco, unikaty, tam w skrócie omawiam, zgaduję, co to jest. Także trzymajcie się, na razie, cześć!